A teraz czas, abym się przedstawiła. Mam na imię Sylwia, a ten kurs, jak już wiesz, to nie jest tylko teoria. To moja historia, moje życie, moja droga. Najpierw sama ją przeszłam krok po kroku, z sercem w kawałkach, ze strachem w ciele i z pustką w oczach. Były dni, kiedy naprawdę nie wiedziałam, czy dam radę. Czy to nie za dużo, jak na jedno życie. Relacje się sypały. Zdrowie wołało o pomoc, a biznes totalny roller coaster. A ja? A ja czułam się jak cień samej siebie, aż przyszedł trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Stanęłam przed lustrem i powiedziałam jedno, ciche, ale potężne słowo. Dość. Nie zgadzam się, by tak wyglądało moje życie. Nie zgadzam się, by to była moja codzienność. I wtedy coś we mnie pękło. Ale to nie był ból. To była ulga. Tak jakby pękła skorupa, która przez lata trzymała mnie w miejscu. Nagle zaczęłam widzieć, czuć, rozumieć. Wróciły do mnie obrazy z przeszłości. Momenty, kiedy moje marzenia po prostu się spełniały. Jakby ktoś dotknął ich magiczną różdżką. Od prostych pragnień po marzenia tak ogromne, że aż wydawały się nieracjonalne. A jednak wszystkie się spełniały. Tyle, że wtedy nie miałam pojęcia, że to ja je przyciągnęłam. To moja energia, moje myśli, moje emocje tworzyły moją rzeczywistość. I tak jak przyciągałam to, co piękne, tak samo nieświadomie przyciągałam ból, straty i trudne chwile. Jako nastolatka myślałam, że to przypadek, zbieg okoliczności, bo wszystko, o czym marzyłam, spełniało się błyskawicznie. I teraz już wiem, że od zawsze manifestowałam. I robiłam to intuicyjnie, bez książek, bez kursów, bez technik, kompletnie nieświadomie. Pamiętam, że już w wieku sześciu lat pomyślałam o czymś wielkim i po kilku godzinach się to wydarzyło. Od dziecka miałam swój rytuał. To niesamowite, ale sama go stworzyłam, jako mała dziewczynka. I teraz, gdy wracam do tych wspomnień, widzę, że zawsze robiłam to samo. Od dziecka, po dorosłość. Do dziś mnie to zdumiewa. Jak ja to mogłam sama wymyśleć?
Po tym, jak powiedziałam dość, wszystko wróciło jak błysk i zaczęło układać się w całość. Przypomniałam sobie wszystkie te magiczne momenty z mojego życia i zaczęłam szukać informacji w internecie. Czy ktoś jeszcze tak miał? Czy ktoś też spełniał swoje marzenia w tak krótkim czasie? Trafiłam na pewną książkę. To, co przeżyłam, nie było przypadkiem. To była fizyka kwantowa. To ja moimi myślami, emocjami, intencją tworzyłam rzeczywistość. I wiesz co? W ciągu kilku dni od tego pamiętnego trzydziestego pierwszego grudnia moje życie odmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Zaczęłam przyciągać wszystko, o czym marzyłam. Zachwycona kupiłam kilka egzemplarzy tej książki i rozdałam bliskim. Później kupiłam kolejne. Czekałam na ich efekty. A oni mówili, nic się nie dzieje. O czym ty w ogóle mówisz? U mnie nic nie działa. A ja przecież widziałam rezultaty u siebie. Wiedziałam, że to działa. Wszyscy widzieli, że u mnie to działa. Zaczęłam im tłumaczyć, krok po kroku, ale nikt nie rozumiał. Bo książka mówiła, co się stanie, jak już przekodujesz swój umysł, a nie jak do tego dojść. To tak jakby ktoś wręczył ci podręcznik do matematyki na poziomie studiów i kazał ci rozwiązać skomplikowane zadanie, a ty nawet nie wiesz, czym są liczby. Dlatego ja sobie tylko to przypomniałam, a inni dopiero się mieli tego nauczyć. Pewnego dnia odwiedził mnie mój tata. Z entuzjazmem zaczęłam mu tłumaczyć. W końcu przerwał mi i powiedział: dziecko, napisz mi to, ja nawet nie rozumiem, co ty do mnie mówisz. I tak tego nie zapamiętam. Kiedy wyszedł, postanowiłam, że okej, no to mu napiszę. I wtedy wydarzyło się coś naprawdę niezwykłego. Zaczęła do mnie spływać wiedza nie z książek, nie z kursów, nie z internetu. Wiedza, której nigdy wcześniej nie słyszałam. To przychodziło w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Czułam, że mówi do mnie sam Bóg. Ta wiedza pochodzi od Niego. Zaczęłam nagrywać. Właśnie kupiłam po to dyktafon. Chodziłam z nim wszędzie. W ciągu miesiąca zapisałam ponad trzysta stron. I wiedziałam jedno. Ta wiedza to jest potężny portal. I dziś jestem w miejscu, o którym kiedyś tylko śniłam. I nie mówię to, żeby się pochwalić. Mówię ci to po to, żeby powiedzieć ci jedno. Jeśli mi zaufasz i przejdziesz tę drogę razem ze mną, tak jak cię prowadzę, ty też dojdziesz do swojego życia marzeń.